Watson z powietrza, genialne zagranie Bibbins do Watsona. No wydawało się, że ten miś, ten taki grubasek, co tu dużo mówić.
Ale świetnie zakręcił obrotem Krzysztof Szubarga. On w ogóle nie jest zmęczony.
Paweł Leończyk wybijał piłkę rywalowi. Miller trochę w stylu Leończyka, no ale złe to wykonanie, zbiórka Leona już w kontrze Łukasz Kolenda. Ładnie do Olejniczaka, efektownie, ależ kontra! Taka półkontra Trefla Sopot, ale świetnie to Kolenda wyczekał, a Olejniczak z impetem wbiegł w pole. Jest Leończyk w swojej ulubionej pozycji tyłem do kosza, tam taka lekkie podwojenie Kowalczyka, ależ blok teraz Petera Olisemeki zatrzymał Paliukenasa.
Tak, to zawsze jest problem, aby odbudować właśnie taką chemię dobrą w zespole i dobre nastawienie właśnie.
Wow! Ten pick and roll w pasie bocznym jest trudny do obrony, bo nie ma skąd pomagać.
Tak.
Dobrze to Mazurczak zrobił z Jonesa.
Mając taką kulturę, taką selekcję rzutową, ciężko będzie wygrać.
Fatalnie Trotter, Neal w kontrataku.
Wow!
Griffin, przepraszam, zablokowany przez Kuliga.
Krasuski, Sanders też potrafi skoczyć.
No, no, no.
Jeszcze raz Hill, który jest tutaj najszybszy, ale teraz szapował go Bailey Steele.
Jeszcze 9 sekund.
No tak. Miał tam młodego Wieluńskiego, a nie chciał podawać.
Czy zdążą? No, piłka do Nila. Ostatnie sekundy. Nil zdążył, ależ dobitka Prala!
Wow!
Jeszcze chyba w czasie. Tak na dobicie rywala można powiedzieć.
Nie pojawił się w ogóle na boisku. Jeden punkt do tej pory zdobył w sezonie. Ratajczak, no i Kileja Jones, <laughs> ależ to jest atleta. Wow! No to jest ciało NBA, naprawdę, to jest niewiarygodne, jak on się tutaj zmieścił teraz. Co za wsad z faulem, bum!